Nikt nie był przygotowany na to, co miało się wydarzyć. W sercu Jerozolimy, miasta naznaczonego wojnami, cudami i wiecznymi obietnicami, miało miejsce wydarzenie, które zaskoczyło cały świat. Nie było oficjalnie relacjonowane w wiadomościach, nie pojawiło się w tradycyjnych gazetach, ale zostało nagrane przez dziesiątki telefonów komórkowych, udostępnione przez tysiące w mediach społecznościowych i, co najważniejsze, zapisane w sercach tych, którzy byli świadkami. Była to zwykła noc, dopóki niebo się nie otworzyło. Dosłownie. To, co wydawało się dziwną formacją chmur, szybko przekształciło się w coś znacznie głębszego. Manifestację światła, dźwięku i obecności. Ludzie zatrzymywali się na ulicach, płakali, krzyczeli, klękali. Coś, co przekraczało ludzkie zrozumienie, przybierało kształt przed oczami niedowierzających wszystkich. Na niebie pojawiła się świetlista postać i nie była sama. Tłumy twierdziły, że widziały armię niebiańskich istot wokół tej centralnej postaci, jakby całe wojsko niebios zebrało się, by być świadkiem lub interweniować w czymś wielkim. Relacje były zgodne. To był Jezus, jadący na białym koniu, otoczony aniołami gotowymi do walki, a na niebie rozbrzmiewała melodia trąb, odległa, ale słyszalna. Na początku wielu myślało, że to iluzja, inscenizacja, projekcja, ale świadkowie, zarówno Żydzi, jak i Arabowie, zarówno chrześcijanie, jak i ateiści, opisywali to samo, to samo światło, tę samą obecność, ten sam pokój i ten sam lęk. Ale dlaczego w Jerozolimie? Dlaczego teraz? Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się o tysiące lat. Jerozolima zawsze była sceną największych manifestacji Boga na ziemi. To tam Abraham wspiął się z Izaakiem. To tam zbudowano świątynię Salomona. To tam prorocy zapowiadali przyjście Mesjasza. To tam Jezus płakał, został ukrzyżowany i zmartwychwstał. I to tam, według Pisma, powróci. Ewangelia Mateusza 24 mówi: Wtedy ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego i ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach niebieskich z mocą i wielką chwałą. Wielu wierzy, że ten moment będzie nagły, nieoczekiwany. Ale są też znaki. I być może, tylko być może, zaczynamy widzieć pierwsze z nich. Biblia jest jasna. W ostatnich dniach świat zobaczy rzeczy, które przeczą logice. Znaki na niebie, niezwykłe cuda, manifestacje, które oddzielą wierzących od niewierzących. A to wydarzenie w Jerozolimie wydaje się zawierać wszystkie te elementy. A jeśli to coś więcej niż wizja?
A jeśli to zapowiedź, wezwanie, boska odpowiedź na tak burzliwe czasy jak nasze? Zanim przejdziemy do tego, co naprawdę wydarzyło się w kolejnych dniach i jak to wszystko łączy się ze starożytnymi proroctwami, zatrzymaj się teraz i pomyśl, czy jesteś przygotowany, czy zwracasz uwagę na znaki, czy szukasz prawdy, czy tylko podążasz za nurtem światowych rozrywek? Jeśli to cię porusza, jeśli coś w tobie drga po tym opisie, zasubskrybuj teraz. To jest moment, by być czujnym. To jest moment, by słuchać, co niebo mówi do ziemi. Nie jesteśmy tu, by tworzyć sensacje, ale by budzić dusze, które śpią. To, co widziano tej nocy, było dopiero początkiem. W dniach następujących po tym fenomenie Jerozolima wpadła w rodzaj duchowego szaleństwa. Ludzie, którzy wcześniej unikali rozmów o Bogu, zaczęli modlić się na ulicach. Rabini, pastorzy i przywódcy religijni zebrali się, by zrozumieć znaczenie tego wydarzenia. Kneset, izraelski parlament, omawiał to zjawisko na zamkniętej sesji. Konsultowano ekspertów od zjawisk atmosferycznych, ale żaden nie potrafił wyjaśnić źródła świateł, dźwięków ani niewytłumaczalnej aury, którą odczuli wszyscy obecni. Ale najbardziej szokujące było nagranie zrobione przez 12-letniego chłopca z wadą słuchu, który był z rodzicami przy ścianie płaczu. Po przejrzeniu nagrania rodzice usłyszeli wyraźny, głęboki głos mówiący po hebrajsku: „Jestem u drzwi, niech Izrael się przygotuje”. Chłopiec, który nigdy nie mówił, zaczął wypowiadać te same słowa w domu, nie wiedząc, co oznaczają. Nagranie zostało przeanalizowane przez ekspertów. Nie było śladów edycji. Głos nie przypominał żadnego zwykłego ludzkiego głosu. Wielu próbowało podważyć treść, ale im bardziej próbowano to uciszyć, tym bardziej nagranie się rozprzestrzeniało. W ciągu kilku dni dotarło do milionów. Międzynarodowa prasa próbowała bagatelizować sprawę. Nazywano to zbiorową histerią, złudzeniem optycznym, manipulacją, ale oczy tych, którzy widzieli, nigdy nie zapomną. Bo nie chodziło tylko o to, co widziano. Chodziło o to, co odczuwano. Absolutny pokój, po którym następowała pełna czci bojaźń. Rodzaj bojaźni, która może pochodzić tylko z pewności, że dzieje się coś świętego. A Biblia mówi nam, że w ostatnich czasach Pan znów objawi się nie tylko w niebiańskiej chwale, ale w sercach tych, którzy są gotowi. Będą to czasy wojen, pogłosek o wojnach, prześladowań wiary, katastrof naturalnych, oziębłości serc. Ale będą to także czasy odnowy, pojednania i manifestacji Bożej chwały.
Czy to początek? Czy widzimy zapowiedź tego, co Zachariasz opisał w 14 rozdziale, kiedy mówi, że Pan wyjdzie i będzie walczył z tymi narodami, jak walczy w dniu bitwy? Ten sam rozdział mówi, że w owym dniu jego stopy staną na Górze Oliwnej, która leży naprzeciwko Jerozolimy. I dokładnie tam wielu twierdziło, że widziało objawienie. Nie mówimy, że to był koniec, ale co, jeśli to początek końca? To, co dzieje się w Jerozolimie, nie może być dłużej ignorowane. Ten cud zmienia życie, otwiera oczy i budzi nawet najbardziej sceptycznych. A jeśli manifestacja będzie trwała? A jeśli to tylko pierwszy krok do czegoś znacznie większego? Przygotuj się, bo być może niebo przemawia, a kto ma uszy, niech słucha. W dniach następujących po fenomenie władze izraelskie stanęły przed bezprecedensową presją. Podczas gdy przywódcy próbowali zachować spokój i porządek publiczny, ludzie szukali odpowiedzi duchowych. Ściana płaczu, która zawsze była miejscem modlitwy, stała się teraz polem łez, śpiewów i nieustannych czuwania. Ludzie wszystkich wyznań zbierali się w ciszy, z oczami utkwionymi w niebo, sercami w gotowości. Gazety na całym świecie zaczęły relacjonować sprawę z większą uwagą. Nie można już było tego ignorować. To, co wcześniej traktowano jako mistyczną plotkę, teraz zyskało wagę prawdy. Dzieje się tak, ponieważ różne satelity meteorologiczne zarejestrowały anomalie w niebie nad Jerozolimą tej nocy. Jeden z nich, obsługiwany przez prywatną firmę monitorującą, opublikował obrazy termiczne pokazujące postać w kształcie konia latającego nad miastem, a wokół niego 12 innych źródeł światła. Obraz stał się wiralem. Debata eksplodowała. Czy to potwierdzenie obecności Jezusa i 12 głównych aniołów? Odniesienie do 12 apostołów, do 12 bram Nowej Jerozolimy? Podczas gdy teolodzy zagłębiali się w pismo w poszukiwaniu paraleli i proroctw, wydarzyło się coś jeszcze bardziej zaskakującego – zbiorowe sny. Tysiące ludzi w różnych częściach świata zaczęło relacjonować sny o tej samej treści. Człowiek w białych szatach, z oczami jak ogień, mówiący w różnych językach: przychodzę, obudźcie się. Wiadomości zaczęły się powtarzać z zadziwiającą częstotliwością, jakby samo niebo nacisnęło przycisk alarmowy. Ale być może najbardziej poruszające było świadectwo izraelskiego żołnierza, porucznika Noama Bar Kochwy, który patrolował okolice Góry Oliwnej w czasie manifestacji. Oświadczył, że widział słup światła zstępujący z nieba jak płynny ogień i że wyraźnie usłyszał słowa: Przygotujcie się, bo godzina się zbliża. Noam, człowiek sceptyczny, powiedział w emocjonującym wywiadzie, że od tego dnia nie może przestać czytać Biblii. Wychowywał się jako świecki Żyd, ale teraz nosił Nowy Testament w kieszeni. Nigdy nie wierzyłem w takie rzeczy, dopóki nie zobaczyłem ich na własne oczy, powiedział. I to jest punkt, który poruszył tak wiele serc. Gdy cuda zaczynają dziać się poza stronami książki i wkraczają w rzeczywistość, wymówki upadają. Mury sceptycyzmu się rozpadają. A serce staje przed wyborem, albo się zatwardza, albo poddaje. Wielu wybrało poddanie się, ale nie wszyscy. Byli tacy, którzy kpili, szydzili, przypisywali wszystko technologii, dronom, manipulacjom wizualnym. Media społecznościowe podzieliły się na tych, którzy płakali i tych, którzy się śmiali. Ale coś bardzo ciekawego stało się z tymi, którzy publicznie drwili. Relacje o intensywnych koszmarach, nagłej utracie wewnętrznego spokoju, a nawet załamaniach emocjonalnych. Lekarze i psycholodzy nie potrafili tego wyjaśnić, ale ci, którzy pokornie ukorzyli się przed Bogiem, nawet nie rozumiejąc wszystkiego, świadczyli o głębokim pokoju, nowej jasności, jakby wyszli z duchowej mgły. I ten wzorzec prowadzi nas do ważnego fragmentu. Ewangelia Jana 14:21. Kto ma moje przykazania i zachowuje je, ten mnie miłuje, a kto mnie miłuje, będzie umiłowany przez mego Ojca, a ja go umiłuję i objawię mu siebie. Jezus obiecał, że objawi się tym, którzy go miłują. I to właśnie się dzieje. Manifestacja w Jerozolimie być może nie jest pojedynczym wydarzeniem, być może jest pierwszą z wielu, znakiem, że czas zabawy w wiarę się skończył, że łaska wciąż jest oferowana, ale niebiosa się poruszają. A gdy niebiosa się poruszają, ziemia drży. Proroctwa Joela, Zachariasza, Apokalipsy, wszystkie wskazują na czas, w którym Bóg znów będzie działał z widoczną mocą wśród swojego ludu. Znaki na niebie, cuda, wezwania do nawrócenia. A Jerozolima po raz kolejny wydaje się być epicentrum tego ruchu. Pośród tego wszystkiego grupa dzieci zaczęła spontanicznie modlić się przy bramie damasceńskiej. Nie były instruowane przez dorosłych. Po prostu zebrały się, wzięły się za ręce i zaczęły śpiewać starożytny hymn po hebrajsku, którego tłumaczenie brzmi: Chwała Pana jest wśród nas i żadna broń przeciwko nam nie odniesie sukcesu. Ten moment został nagrany i udostępniony, poruszając miliony. Czysty gest, który wydawał się odpowiedzią nieba na zatwardziałość dorosłych serc. Pytanie teraz nie brzmi, czy to wszystko jest prawdziwe. Pytanie brzmi, co z tym zrobimy?
Apostoł Paweł powiedział w liście do Rzymian 13:11. A to mówię wam, którzy znacie czas, już pora, abyście się obudzili ze snu. Co jeszcze musi zrobić niebo, byśmy się obudzili? Tymczasem ruch w Jerozolimie nie ustał. Relacjonowano kolejne manifestacje. W jednej z nich starsza kobieta twierdziła, że widziała anioła zakładającego koronę na głowę żebraka, mówiąc: ostatni będzie pierwszym. W innej pastor palestyński powiedział, że widział ogień zstępujący na synagogę bez jej spalenia i usłyszał: mój ogień uświęca to, co moje. Te wydarzenia zaczęły jednoczyć ludzi, którzy przez wieki się nienawidzili. Żydów i chrześcijan, Palestyńczyków i Izraelczyków, religijnych i świeckich. Nie za sprawą argumentów czy polityki, ale przez doświadczenie czegoś, czego nikt nie może zaprzeczyć. I to jest piękno boskiej manifestacji. Przełamuje niemożliwe. Być może dlatego Jezus i Jego armia aniołów pojawili się teraz. By przypomnieć światu, że On wciąż panuje, że wciąż obserwuje, że wciąż interweniuje i że Jego powrót jest bliższy niż myślimy. Więc jeśli czujesz, że coś się dzieje, to prawda. Jeśli twoje serce jest niespokojne, nie bez powodu. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, to posłuchaj głosu, który rozbrzmiewa w niebiosach i w sercach uważnych. Przygotujcie się, czas się wypełnia. W tygodniach następujących po tym wydarzeniu wydarzyło się coś jeszcze bardziej niezwykłego. Przywódcy religijni, pastorzy, rabini, a nawet duchowni muzułmańscy zebrali się w Jerozolimie, by dyskutować nie tylko o pokoju między narodami, ale o tym, co wszyscy widzieli na własne oczy. Po raz pierwszy od wieków zasiedli przy jednym stole, nie po to, by debatować o doktrynach czy bronić terytoriów, ale by spróbować zrozumieć jeden fakt. Jezus się pojawił i nie był sam. Dla niektórych było to potwierdzenie, że czasy ostateczne się zbliżają. Dla innych był to początek nowego duchowego przebudzenia. Ale dla wszystkich, którzy byli świadkami i uwierzyli, był to moment, w którym zasłona między niebem a ziemią na chwilę się otworzyła. Przebłysk chwały. Żywy dowód, że historia wciąż jest pisana nie przez ludzi, ale przez Boga. A teraz ta historia dotarła do ciebie. Nie przez przypadek, nie przez szczęście, ale dlatego, że ty również zostałeś wybrany, by widzieć, słyszeć i decydować. Pytanie, które teraz rozbrzmiewa, brzmi, co z tym zrobisz? Czy będziesz żył dalej, jakby nic się nie działo? Czy udasz, że to tylko kolejny filmik wśród wielu? Czy pozwolisz, by ten cud raz na zawsze otworzył twoje duchowe oczy? Bo jak powiedział prorok Amos, zaiste Pan Bóg nie uczyni niczego, jeśli nie objawi swojego zamiaru swoim sługom, prorokom.
Am 3:7 Bóg objawia, Bóg przemawia, Bóg się manifestuje, a ta manifestacja jest zaproszeniem, wezwaniem, krzykiem z nieba mówiącym: wróćcie do mnie, póki jest czas. Pismo mówi, że Jezus powróci w chwale ze swoimi aniołami. I na podstawie tego, co widzieliśmy w Jerozolimie, być może mówi nam, że już zaczął się poruszać, że już maszeruje ze swoją armią, że ziemia po raz kolejny będzie świadkiem Jego niezaprzeczalnej obecności. Dlatego nie zatwardzaj swojego serca, nie opieraj się dotykowi ducha. Niezależnie od tego, czy jesteś gorliwym wierzącym, czy kimś, kto nigdy nie czytał Biblii, to jest moment decyzji, moment, by uklęknąć, by spojrzeć w niebo i powiedzieć: Panie, przemów do mnie, słucham, bo ci, którzy słyszą głos nieba, nie zostaną zaskoczeni, gdy Król powróci. Teraz, jeśli ta wiadomość cię poruszyła, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia. Tutaj mówimy o znakach, o proroctwach, o ruchu Boga, który już rozpoczął się na świecie. I udostępnij ten film. Niech ta manifestacja nie zatrzyma się na tobie. Niech słowa, obrazy i prawda dotrą do serc, które najbardziej tego potrzebują. Bo być może dla wielu jest to ostatnia szansa na przebudzenie. I pamiętaj, gdy niebo się manifestuje, ziemia drży, ale wybrani powstają.